Dobry wieczór. Witam Was serdecznie w ten ostatni dzień miesiąca. Cieszę się, że postanowiliście spędzić ten wieczór ze mną i posłuchać, co mam do powiedzenia o najmie, o formach wynajmu, o tym, jak zabezpieczyć się, jakie są zagrożenia w najmie. O tym wszystkim dzisiaj postaram się Wam opowiedzieć. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Marcin Szczawiński. Od dziesięciu lat jestem w branży nieruchomości. Prowadzę firmę Metr Kwadratowy, która zarządza mieszkaniami w Toruniu oraz pośredniczy w wynajmie mieszkań. Dwa tygodnie temu prowadziłem live o tej samej tematyce, jednak cały czas pojawiają się nowe pytania. Dzwonicie, pytacie, dzwonicie z obawami, boicie się nawet, mogę powiedzieć, co robić, czy wynajmować, jak to robić. Pojawiają się nowe problemy, jest mało mieszkań na rynku i ludzie się boją wynajmować, bo wiemy, że jednak są te mieszkania. I teraz Wam powiem, czy jest czego się bać, jak sobie radzić z tym strachem, jak się zabezpieczyć, żeby nie było czego się bać. Jeżeli macie mieszkanie na wynajem, to ten webinar jest dla Was. Jeżeli znacie kogoś, kto ma mieszkanie na wynajem, to przekażcie mu tą wiedzę, przekierujcie go do tego webinaru, niech obejrzy, niech rozwieje swoje wątpliwości. Mam pytanie, czy mnie widać, czy słychać? Napiszcie w komentarzu. Ja zaraz udostępnię swoją prezentację i przejdziemy do części merytorycznej. Momencik. Nie widzę komentarzy i pytań, ale widzę, że parę osób jest na żywo. Więc pokrótce, o czym jest dzisiejszy webinar? Opowiem o zagrożeniach w wynajmie, o formach najmu i o tym, jak się zabezpieczać, co zrobić, żeby ten najem był bezpieczny. Webinar trwa około dwadzieścia minut, ponieważ chcemy się skupić tylko na, na tym, co nas interesuje, tak? Na, no, na samym mięsie.
A więc o jeszcze raz, jestem Marcin Szczawiński, działam na rynku toruńskim. Od dziesięciu lat inwestuję w nieruchomości na wynajem. Od sześciu lat prowadzę firmę Metr Kwadratowy. W naszej obsłudze mamy teraz stu pięćdziesięciu najemców. W naszym doświadczeniu już jest ponad tysiąc podpisanych umów, a majątek, którym się opiekujemy, to jest ponad czternaście milionów złotych, co świadczy o, o zaufaniu, które zdobyliśmy od naszych klientów. Tak, ludzie się boją, ludzie się boją wynajmować. Co jeżeli ktoś im przestanie płacić, co jeżeli nie będzie chciał się wyprowadzić, co jeżeli zniszczy. Przyjęli gości pod swój dach i, i co teraz? Czy mogą w każdej chwili ich pożegnać? A co jeżeli dostali jakieś pieniądze od tych gości za media albo pomogli im jakoś ci goście? Czy muszą teraz płacić jakiś podatek? Czy to nadal jest forma gościny, czy to już jest użyczenie albo o najem? Jest bardzo dużo wątpliwości w czasie, kiedy chcemy pomóc tym ludziom. Jeżeli wynajmujemy nasze mieszkania lokatorom, to nie ma wielkiej różnicy, czy to jest obcokrajowiec, czy to są ludzie tutaj z Polski. Są, musimy pamiętać, że jest parę różnic, o których dzisiaj powiem, ale zasady są takie same, które są niezmiernie ważne. Pokrótce, jakie mamy rodzaje umów. Jest to prekarium, czyli gościna, jest to użyczenie oraz najem na zasadach ogólnych, krótkoterminowy lub okazjonalny i instytucjonalny. I co to wszystko znaczy, co to są za nazwy, co one oznaczają. Prekarium. Dużo osób pyta, co to jest, now-, nowa nazwa, nic im nie mówi, a tak naprawdę okazuje się, że mamy z tym dość do, do czynienia w ostatnich czasach coraz częściej. Prekarium, czyli gościna. Przyjmujemy kogoś pod swój dach, rodzice przyjeżdżają, teściowa przyjeżdża, przybyli ludzie z zagranicy, gościmy ich u siebie, nie bierzemy od nich żadnych pieniędzy, nie dorzucają nam się do czynszu, są naszymi gośćmi, czyli wynajmujemy im na zasadzie prekarium. Jest to forma użyczenia bezpłatnego i to podkreślam, to jest całkowicie bezpłatne. Warto, jak przy każdej formie najmu, spisać to, jeżeli oczywiście to nie jest rodzina, tylko obce nam osoby, żeby obie strony jakby znały zasady oraz w razie jakichkolwiek sporów, żebyśmy mieli jakiś dokument.
Użyczenie. Jest to forma również bezpłatnego korzystania z lokalu. Nie może być tu generowany dochód dla właściciela. Mogą nam się natomiast najemcy dorzucać do, do mediów, które zużywają. Nie możemy od nich pobierać żadnych dodatkowych opłat. Nie możemy też od nich wymagać, żeby w zamian za mieszkanie ugotowali nam coś, posprzątali. Oczywiście, jeżeli to będzie ich dobra wola, mogą sami zaproponować, ale jeżeli będzie to nasz wymóg, że nam gotują, co jakiś czas sprzątają, cokolwiek robią, to to już nie będzie użyczenie, bo tu wchodzimy w formę płatności barterową lub w naturze. Więc tego pamiętajmy. Ustalamy pisemnie przedmiot użyczenia, łącznie z wyposażeniem, termin, na jaki użyczamy lokal oraz opłaty za media, w jakiej są często wysokości, jeżeli będą się do nich dorzucali. szesnastego marca weszła w życie specustawa, natomiast została zmodyfikowana pięć dni temu. Nie będę czytał treści, możecie ją odnaleźć, ale o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli oddajemy najemcom w użyczenie część lokalu, część budynku albo budynek, nie obowiązuje ustawa o ochronie praw, praw lokatorów. I co to jest ta ustawa o ochronie praw lokatorów? Jest to zbiór zasad, który precyzyjnie określa zasady, obowiązki oraz prawa najemcy i, i właściciela. Jeżeli chcecie je poznać, odsyłam również do strony internetowej, żeby zapoznać się, jakie one są. I czy to dobrze, że nie obejmuje? To zależy, bo są tam wpisane wszystkie obowiązki i prawa, które ciążą na właścicielu i najemcy i jednak dobrze, że one tam były, jednak znoszą też pewne rzeczy, typu właśnie eksmisja. Zmiana, jaka nastąpiła w specustawie, to taka, że nie dotyczyła ona osób, które przekroczyły granicę bezpośrednio polsko-ukraińską po dwudziestego czwartego lutego. Teraz nie muszą przekroczyć jej bezpośrednio polsko-ukraińską, mogą przekroczyć ją z dowolnej strony, przyjechać do nas do Polski, ale jakby zamiarem też było to, że uciekali tutaj przed wojną. Więc jeżeli kogoś przyjmujemy, sprawdźmy, kiedy, kiedy przybył. Jeżeli przybyli przed tą dwudziestym czwartym lutego, ich te zapisy nie dotyczą.
Najem na zasadach ogólnych, czyli najpopularniejsza forma najmu, którą również stosują nasi klienci. Obowiązują w niej zasady kodeksu cywilnego, przepisy o ustawie praw lokatorów oraz cały czas obowiązuje covidowy zakaz eksmisji. Czyli jeżeli ktoś nam nie płaci, to niestety nie mamy go gdzie eksmitować, nie możemy. Najem krótkoterminowy, czyli najem na zasadach hoteli, hosteli, nie jest na zaspokojenie własnych potrzeb mieszkaniowych. Jest to tylko na pobyt tymczasowy. Nie ma tam zakazu eksmisji. Musimy jednak pamiętać, że wybierając tą formę najmu, wiąże się to z wyższym podatkiem od nieruchomości i podatkiem V A T. Niektóre osoby stosują ten rodzaj najmu, wynajmując na przykład teraz uchodźcom albo na przykład studentom. Jednak pamiętajmy, jakie z tym się wiążą ryzyka. Czy to, że nie ma zakazu eksmisji, czy rekompensuje nam to, że płacimy wyższe podatki. No i wreszcie najem okazjonalny, instytucjonalny. Jest to forma najmu, która jest bardzo popularna przy wynajmie całych nieruchomości. Dosyć dobrze zabezpiecza właściciela. Żeby najem okazjonalny, instytucjonalny, dlaczego jest różnica najem okazjonalny, instytucjonalny? Okazjonalny jest dla osób fizycznych, instytucjonalny dla osób, które wynajmują przez działalność gospodarczą albo przez spółkę, czyli dla firm. Żeby najem okazjonalny był spełniony, są cztery warunki. Musimy zgłosić tą umowę do Urzędu Skarbowego. Najemca musi załączyć trzy załączniki do umowy, notarialne oświadczenie poddania się egzekucji do obowiązku opróżnienia lokalu, do tego wskazania lokalu zastępczego oraz oświadczenie właściciela lokalu zastępczego. Czyli co to znaczy? Podpisujemy umowę najmu z najemcą, zgłaszamy do Urzędu Skarbowego, że jest to najem okazjonalny. Mamy od najemcy trzy załączniki, czyli poddanie się jego egzekucji, plus wskazuje lokal zastępczy, do którego w razie eksmisji będzie eksmitowany, oraz mamy oświadczenie właściciela, który przyjmie tego najemcę w razie problemów. Niestety nie jest to idealne, idealne rozwiązanie, ponieważ właściciel nagle może się wycofać, powiedzieć, że on się rozmyślił, on jednak tego najemcy nie chce przyjąć. Dlatego coraz częściej my oraz nasi klienci korzystamy z usług firm, które świadczą tego tytułu usługę, że udostępniają nam adres jako ci właściciele, gdzie będziemy mogli eksmitować właścicieli. Jest to odpłatne, nie jest to duża kwota, a zabezpiecza właściciela w bardzo fajny sposób. Jest to też dosyć często wybierane przez najemców, ponieważ buduje to swego rodzaju zaufanie, bo jeżeli właściciel się boi, że nie będzie miał gdzie ich wyeksmitować, jeżeli będą płacili, a najemcy wiedzą, że będą płacili, są tego pewni, to niejako budują swoje zaufanie, poddając się takiej egzekucji i dopełniając tych wszystkich formalności, które jednak zajmują trochę czasu. Specustawa o pomocy dla Ukrainie znosi dwa ostatnie załączniki, czyli najemca nie musi nam wskazać lokalu, do którego będzie eksmitowany, oraz nie jest wymagany załącznik. I czy to dobrze? Ustawodawca wyszedł pewnie z założenia, że obcokrajowcom będzie ciężko zdobyć adres. I czy tutaj jakikolwiek ma teraz sens najmu okazjonalnego, gdzie nadal mamy covidowy zakaz eksmisji, więc co z tego, że podaje nam się notarialnie do, do eksmisji, skoro nie będzie ona przeprowadzona. Uważamy, że nie jest to dobry zapis, który chroni właścicieli, więc my jako właściciele, albo też jako reprezentanci właścicielów cały czas jednak nalegamy, żeby najemca przedstawił nam wszystkie te trzy załączniki, zwłaszcza że można skorzystać właśnie z wyspecjalizowanych firm. Mamy też taką firmę z Torunia, która świadczy usługi na całym rynku polskim, okazjonalny kropka info, gdzie dostarczają ten adres, więc nie jest to takim problemem też dla obcokrajowców, żeby ten adres dostarczyć. Więc chciałem dla Was zebrać wszystkie praktyki, dobre zasady, żebyście wiedzieli, jak do tego się zabrać, nie bali się, że o czymś zapomnieliście, bo pominieliście jakiś istotny szczegół. A więc umowa. Przede wszystkim pamiętajmy, aby umowę spisać. Oczywiście forma ustna również jest wiążąca, ale forma pisemna rozwiewa wszelkie wątpliwości przy ewentualnym sporze sądowym. Pamiętajmy, aby sporządzić protokół zdawczo-odbiorczy. Wypisujemy w nim stan mieszkania, jego wyposażenie, stany liczników. Najlepiej jeszcze zrobić zdjęcia, które będą pokazywały stan lokalu w dniu przekazania najemcy. Wtedy przy wyprowadzce nie ma wątpliwości, jak wyglądało te, to mieszkanie, w jakim było stanie, czy oddajemy w takim samym stanie, albo przejmujemy, czy, czy jednak się pogorszyło, zniszczyliśmy je nadmiernie jako najemcy. I dokładnie określmy przedmiot najmu, czy to jest całe mieszkanie, czy tylko część mieszkania, albo pokój z częściami wspólnymi. To jest bardzo ważne. Ustalmy, kto będzie mieszkał w mieszkaniu.
Pobieramy dane osobowe od najemców, czy to z dowodu, czy z paszportu. Spisujemy je, ustalamy, ile osób będzie było w mieszkaniu. Jeżeli jest to rodzina z dziećmi, to również wpisujemy dzieci do umowy, wpisujemy wszystkich członków. Jest to dla naszego bezpieczeństwa, ale również dla ich bezpieczeństwa. W razie, powiedzmy, nie wiem, interwencji policji na mieszkaniu wskazują, że oni tu wszyscy są uprawnieni do mieszkania i nic im się nie dzieje. Ustalamy jako właściciele, na jakich zasadach wynajmujemy mieszkanie ze względu na podatki, czyli właśnie czy okazjonalny, na jakich zasadach się będziemy rozliczali, czy to krótkoterminowy, czy długoterminowy. O tym nie, nie będę teraz opowiadał. Jeżeli macie wątpliwości, udajcie się do dobrego doradcy kredytowego. Określamy, na jaki czas jest zawierana umowa najmu. Możemy zawrzeć umowę na czas oznaczony lub nieoznaczony. My rekomendujemy naszym właścicielom, żeby się nie bali, żeby to był czas oznaczony. Najczęściej podpisujemy umowę na rok. Po roku możemy przedłużyć umowę. Zapisujemy również w takiej umowie na czas oznaczony sposoby jej rozwiązania. W jakich sytuacjach dopuszczamy rozwiązanie i na jakich warunkach. Czy ktoś szuka kogoś na swoje miejsce, czy jakoś inaczej. To już jest do, do omówienia. Różne są zapisy. Więc umowa pisemna, co w niej zawieramy? Jeżeli najemca nie mówi dobrze po polsku, to umowa powinna być dwujęzyczna, bowiem umowa powinna być zrozumiała dla dwóch stron. Jeżeli my i druga strona posługujemy się biegle po angielsku, możemy podpisać umowę jedną anglojęzyczną. Nie podpisujemy umowy w języku, którego nie rozumiemy, no bo będziemy też się z tym czuli niekomfortowo. Zazwyczaj, jeżeli podpisujemy umowę z osobami z zagranicy, to podpisujemy umowę polsko- i zagranicznojęzyczną, na przykład polskojęzyczną plus ukraińskojęzyczną. Pamiętajmy, aby w takim wypadku zastrzec, że nadrzędna w sprawie sporów będzie umowa polskojęzyczna. Dlaczego? Ponieważ umowa, nawet jeżeli będzie tłumaczona przez specjalistę w tym zakresie, może nie mieć doświadczenia w nieruchomościach bądź w prawie i mogą pojawić się pewne różnice w tłumaczeniu. Żeby potem nie było wątpliwości, dlatego mówimy, że ta polskojęzyczna umowa była nadrzędna oraz zastrzegamy sobie, aby rozstrzygający dla sporów był sąd polski, no bo to tutaj mieszkamy, tutaj jest to mieszkanie, żeby ułatwić sobie tą ewentualną późniejszą procedurę. Umowa powinna jak najszerzej opisywać prawa i obowiązki najemcy, żeby najemca nie musiał zapoznawać się z tą ustawą o ochronie praw lokatorów i dowiadywać się, jakie ma obowiązki, jakie ma prawa.
Dlatego nie bójmy się, że umowa nagle ma pięć czy nawet, nie wiem, sześć, osiem stron. Jeżeli wszystko jest zapisane w umowie, będziemy my i druga strona czuli się bezpiecznie i pewniej, bo lepiej jest poznać czy określić zasady gry na samym początku. My jako wieloletni praktycy na rynku zazwyczaj poświęcamy około dwóch godzin przy wprowadzce na przeczytanie umowy od deski do deski, na głos z jedną drugą stroną. Wtedy mam pewność, że i jedna, i druga strona zapozna się z umową i rozumie wszelkie zapisy. Jeżeli są jakieś wątpliwości, czy jesteśmy właścicielami, czy najemcami, jeżeli mamy wątpliwości co do zapisów umowy, pytajmy osobę, która stworzyła tą umowę, tak, albo drugiej strony, wyjaśniajmy sobie wszelkie wątpliwości na bieżąco. Oraz kaucja. Pamiętajmy tylko, że kaucja występuje przy właśnie umowie najmu, nie ma tej rzeczy, nie ma kaucji przy prekarium, tak? I kaucja również powinna być zapisana w umowie, jej wielkość, pamiętajmy, że może być maksymalnie dwunastokrotność pobrana wysokości czynszu jako kaucja, warunki, kiedy jest zwracana, w jakich warunkach jest zwracana kaucja. Kolejny dokument ważny, czyli protokół zdawczo-odbiorczy. Szczegółowo opisujemy lokal oraz wyposażenie lokalu, spisujemy liczniki, ich stany, no i robimy tą dokumentację fotograficzną, żeby nie mieć wątpliwości, jak ten lokal potem wyglądał. Dane osobowe najemcy spisujemy najlepiej własnoręcznie z paszportu albo z dowodu osobistego. Wpisujemy imię i nazwisko najemcy, numer paszportu albo dowodu osobistego. No jeżeli podpisujemy umowę z obcokrajowcą, to spisujemy również adres zamieszkania na Ukrainie. Jako druga strona, co może sprawdzić najemca? Czy osoba, od której wynajmuje, ma do tego prawo, czy jest osobą władającą lokalem, albo właścicielem, albo pomocnikiem, pośrednikiem, kimkolwiek, to wykaże się prawem tego lokalu, żebyśmy uniknęli sytuacji, że wynajął nam lokal ktoś, kto nie mógł tego zrobić, no i co teraz? Tak nagle okaże się, że wynajęliśmy lokal i nie możemy w nim przebywać. Sprawdźmy to. Sprawdzajmy też stan techniczny lokalu, to też i najemcy, i właściciele, żeby nie było zagrożenia życia czy zdrowia, czy jest sprawna instalacja elektryczna, gazowa, czy są przeglądy pieca, czy instalacji gazowej, oraz żeby nie było żadnych usterek. To, co mówiłem, czytamy umowę ze zrozumieniem, pytamy, jeżeli coś jest dla nas niejasne, nie domyślamy się, nie ma głupich pytań, trzeba sobie wszystko zawsze wyjaśnić. Oraz ustalmy również zasadę przyjmowania gości i, i, i rodziny. Mieliśmy ostatnio takie przypadki, gdzie mamy właśnie najemców z zagranicy, z Ukrainy, no i pytali się, że przyjechali do nich rodzice na, na kilka dni i co teraz, czy mogą się u nich zatrzymać na kilka dni, czy sobie coś znajdą, czy nie mogą. I to znowu ustalamy w umowie, a jeżeli nie ma tego w umowie, no to rozmawiamy z właścicielem, Nie lubimy czegoś takiego, że przyjmujemy gości na dłużej niż kilka dni, no i liczymy, że jakoś to będzie. Lepiej takie coś wprowadzić. Z naszego doświadczenia ludzie, właściciele są wyrozumiali i nie widzą z tym, nie widzą, mają tu żadnych problemów. Ustalamy również zasady wizyt właściciela w mieszkaniu. Jako właściciele nie nachodzimy, nie, nie wchodzimy do mieszkań podczas nieobecności naszych najemców, nie nachodzimy, chcemy, żeby czuli się swobodnie, bezpiecznie. Jako najemcy liczymy się z tym, że właściciel czy zarządca ma klucze do mieszkania. W razie naszej nieobecności będzie mógł wejść do środka i coś zrobić, sprawdzić. No. Więc to tyle podsumowania. Czy są jakieś pytania co do tej części? Czy trochę Wam rozjaśniłem, czym jest to prekarium? Czy już wiecie, że goszcząc kogoś robicie to na zasadach prekarium? Czym jest użyczenie? Kiedy już zaczyna się najem, a, a nie użyczenie? Nie widzę żadnych pytań, więc liczę na to, że wszystko jest dla Was jasne. Cieszę się, że mogłem to przedstawić w ten sposób. Jeżeli jednak mielibyście jakieś pytania, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zapraszam na nasz Facebook, na, na nasz fanpage albo na stronę internetową w w w kropka metr kwadratowy kropka net. Jak możemy Wam pomóc? Jeżeli macie mieszkania, nieruchomości na wynajem, boicie się tych wszystkich formalności, nie potraficie przeprowadzić dobrze weryfikacji, nie wiecie, jak to wszystko po kolei zrobić, no to my w tym Wam możemy pomóc. Jeżeli szukacie też mieszkań nieruchomości jako najemca, też się do nas odzywajcie. Mamy dostęp też do tych nieruchomości, pomożemy Wam też przejść przez ten cały proces. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli będzie taka potrzeba, ponowię jeszcze raz ten live za, za tydzień albo za dwa, w zależności od tego, jaka będzie potrzeba. Do usłyszenia.